Dzień dobry.
Tak.
Cześć.
Jest.
Jak masz na imię?
Weronika.
Ale ładnie powiedz, kochanie.
Weronika.
Weronika, a ile masz latek?
2.
2?
3.
Super. A kto zaraz do ciebie przyjdzie? Ale głośno, bo ja nie słyszę.
Ciocia Marysia.
Ciocia Marysia, i co będziecie robić razem?
Boby.
Słucham?
Boby.
Bawić się będziecie? I co będziecie robić na przykład?
Piwo. Się. Gitara.
Na gitarze będziecie grać?
Nie. Gitara.
A gili gili będziecie robić? A kredkami też będziesz się bawić? Co będziesz robiła kredkami?
Słone.
Słoneczko będziesz rysowała?
Tak.
I co ma słoneczko?
Oko. Drugie oko. Nos. Bry, bry, buzia, blody, włosy.
Mhm. Pięknie, to zaraz narysujesz, tak?
Tak.
Super. A jaka jest twoja ulubiona koleżanka?
Nina.
Nina jest twoją ulubioną koleżanką? Lubisz się spotykać z Niną?
Nie. Nie. Babam.
Z babą lubisz się spotykać? Ach, Nina jest z babą. Tak?
Nina babam.
Ach, Nina się z babą, no tak, bo baba się Niną opiekuje, tak?
Drugi labak.
Robak jest? No komar jest, masz rację.
Come on.
No i co robi robak?
Patrz.
Patrzy na nas?
Czekaj. Za mama.
Oglądasz robaka?
Drugi przyleci.
Drugi przyleciał? Ojej.
Zaraz niedługo przyleci.
Mhm. Czekasz na drugiego?
Jeden tylko.
Mhm.
Razem nagramy.
Razem nagramy? Nie no, już mamusia nagra, a ty zaraz obejrzysz, tak?
No. A powiedz jeszcze mi, gdzie byłaś ostatnio na ślubie? U kogo?
Utoczy. Ole.
I?
Wa, wuja, Damiania.
No pięknie. I co było? No Zuzia była, tak.
Józia.
I co robiłyście?
Prawo, lewo.
Prawą, lewą nóżką tańczyłyście, tak? Aha. I co było jeszcze, jak motory jechały?
Hałas.
I podobało się tobie?
Tak.
A tatuś też robił?
Tak.
Jak robił hałas? Tak trąbił, tak?
Tak.
No.
Koty, no nosi.
Co na nosie?
Koty.
Karty?
Koty. Koty. Koty.
Aha. No tak. To co, powiesz mi papa teraz?
Papa.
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 Lega.